Siema, jak jestem <laughs> Mahus.
Siema, ja... Dobra. Dobra.
Siema, jestem Mahus.
Ja jestem RedMouse.
I witamy was w kolejnym Skyblocku, <laughs> co za zgranie. I żeby nie było, idziemy od razu na spawna, żeby pokazać wam parkura.
Idealnie. No. Y, na spawna mieliśmy wam pokazać.
No to to mówię. <laughs>
No to wiem.
No bo ja już jestem na spawnie, idę na parkura i poczekam na ciebie.
Parkour i tu trochę poskaczę.
Ale tu jest tyle ludu. Tu też już... Fuck, do lawy jeszcze spadłem.
Dobra, ja też.
Od razu spadłem, nawet nie skoczyłem, bo tyle ludu tam było i nie wiedziałem, gdzie jest.
E, Okej.
Dobra, idziemy jeszcze raz. Fail.
Czemu mam przejść?
Jakiś fail zawsze musi być, tak jak w zeszłym odcinku. Dobra, zacznij.
O.
Ja cię nagrywam. Potem ja pójdę.
Jakie lagi. Spadłem.
U mnie jesteś w powietrzu cały czas.
E,
Fuck, też wpadłem.
Okej, jestem na spawnie.
Ja też.
Może teraz będzie mniej lagować. Sobie zmieniłem na short.
Też sobie zmienię, bo ja mam na fire. Dam sobie na normal.
Fuck, znowu lag. Tu się nie da skakać.
On tu jest tyle ludzi, że tu się tak trudno...
Dobra, przejdźmy.
Dobra, ja to jeszcze raz spróbuję przejść.
Przejdźmy F P S-ów. Fajnie, piętnaście, no.
A ja mam dwadzieścia. Ostatnio miałem dziesięć F P S-ów do piętnastu. Dobra, pójdziemy tym.
Dobra, przejdźmy chociaż, przejdźmy chociaż jedno.
Ja pójdę złotym.
To ja pójdę diamentowym. Proszę.
Czy jaki to jest? Nie, to nie jest złoty. Gdzie ty jesteś?
Ja spadłem znowu, już idę do ciebie.
Ja nie spadłem, ja jestem cały. Ale gościu tam kampi i rzuca śnieżkami, głupek. Co za pedał? Pedale.
We mnie też ostatnio ja sobie skaczę tu na parkurze, to mnie gościu mnie strąci.
Ja nagrywam. Dobra, ostatni raz. To był niezamierzony fail, bo gościu śnieżki ma.
No, jestem już trochę.
Widzę cię przecież. Jestem za tobą.
Zaraz dojdę.
Dobra, pójdę diamentowym też. Czy dałoby się ustalić jakiś jeden ten tekstur pack?
No.
Może pójdziemy na tym Christmasu, co ty masz na e, kanale.
Ja... No, możemy. Ale na razie.
I co?
Ja ostatniej skoki nie, nie zrobiłem.
Wiem, widziałem.
To patrz, idź tam na start i patrz na mnie.
Dobra, będę cię
A nie doskoczyłem. <laughs> Tak samo, to jest za daleko. Nie ma szans tam doskoczyć. To idziemy już na wyspę, czy dalej skaczemy?
Czekaj, jeszcze tu pokażę, jak ludzie skaczą trochę.
Dobra, to ja też.
Jaki?
No oni tacy są, rzucają kuźnie.
Też ten zepnął.
Ej, a jak tym, tym, tym zacząć? Aha, zielonym trzeba iść. Ben!
U mnie będzie trochę cięć, bo się pomyliłem i, ten, i zamiast F pięć wcisnąłem F dziewięć raz albo dwa. Ale to jakoś tam.
No gościu idzie, gościu się siedzi tam w wodzie i strzela tymi śnieżkami. Po ile są śnieżki?
Mm, nie wiem, czy są w ogóle do kupienia. Nie, to jest skup, to jest sklep. Śnieżek nie ma do kupienia. Ale sobie bałwana można zrobić i
A śnieg? Taka, ta, ta klocek śniegu?
nie ma też. Nie wiem, jak oni to biorą.
Oni chyba mają na własnej wyspie.
E,
Dobra, to chodź na ten. Na wyspę.
e, home.
A to ja robię.
Okej.
I...
Przydałoby się. Przydałoby się tu coś zrobić.
Dobra, to ja to te zrobię. To pokop trochę kobla, a ja tutaj jakoś tą wyspę fajnie ogarnę. Aha, zapomniałem, tu jest lawa.
R, A, R, A, T, R, A, T, arm, tak?
Co?
Nic, zbroję brałem właśnie.
Po co? Przecież masz na sobie.
Bo jeszcze nie wiem. No ale drugą.
Ha.
Dzisiaj.
Dobra. A przydałoby się trochę czegoś pokopać, żeby mieć na ten. Żeby to sprzedać.
Kobla mówisz.
Nie wiem co.
Tutaj może jakąś, jakąś farmę, to ja nakopię kobla i zacznę robić jakieś...
No dobra, to ja tutaj z-, zrobię takie fajne przejście na farmę.
Zacznę robić plac do farmy.
Dobra, to ja zacznę robić, a ty kop tam. Tylko musisz dawać, to dawaj do skrzynki cały czas kobla. O, przylagowało mi, ale mam trzydzieści pięć F P S-ów. Na spawnie miałem mniej, trzydzieści F P S-ów.
No tu mam
Nie ma kobla.
trzydzieści też.
Mi się coś wydaje, że tu jest peaceful. Na tych mapkach. Bo tu ani razu nam się nie zespawni żadnej creeper, a jedzenie mi w ogóle nie spada.
Nie. Może i być, ale ja kiedyś grałem, jak miałem swoją wyspę, to były potwory, bo miałem nie mam spawner, tylko mob grinder.
No, Chodź tu. Dobra, ja dam tego, tego tutaj. Ej, kto do... zrobił piecyk?
Nie wiem. Ja chyba.
Bo jest piecyk.
Nie wiem.
Czekaj, jakoś bym tu fajnie sobie usytuował.
Ja na F pięć sobie kupię.
Aha, czekaj, stąd spadnie, ale stąd już nie. Dobra. To mam plana. Tylko musisz mi dać dużo kobla. A czego my tam mamy nasiona?
Yy, arbuza i...
Seeds, kajota, pumping, watermelon i jeszcze powinien być ziemniak. Nie ma ziemniaka? Jadłeś ziemniaka?
Nie.
To nie ma ziemniaka. Chociaż...
To, to kupi się chyba.
A watermelon to nie jest ten?
Nie, to jest...
Zwykły melon. Mushrooms, mushrooms. Nie ma nic. To daj do skrzynki.
To jest...
Gdzie ty jesteś? A tu. To daj mi trochę kobla. Bo dobra, ja sobie na... Jak masz dużo, to daj.
Ja już tam rozłożyłam.
Ale mnie o to chodzi, bo ja chciałem tutaj, żeby mieć dirta więcej. To tutaj dać kobla zamiast tego dirta.
Czekaj, tu tyle kobla, tu jakiś...
Dobra, to tam chyba ja sobie pokopię kobla.
No, potem już trzeba dirtem zacząć to robić. To zakop ja go pójdę ten, ja go pójdę sprzedać.
No to ja chcę właśnie... Po co?
Weź gdzieś, no bo za ten, tam można kupić dirta w sklepie.
No ale po co? Przecież jak mamy tutaj dirta, to to się skopie i wymieni.
Ale tam...
Ale tu! Ale tu! Ściana, bok.
Aha.
I tutaj jest dużo też. To się wszystko wymieni.
Ja tu na razie wymienię trochę.
No, twórz.
Mam trzy dirta, ja...
Ja mam trzy i jeszcze w skrzynce jest piętnaście.
Tu do... Tak naokoło dołożyć, czy... Już nagrywamy chyba osiem minut.
Dobra, to ja zrobimy coś takiego.
I się...
Tutaj i tak dookoła. Tutaj. I tutaj zrób... Yy, rozszerz to o jedno, żeby były przejście bokiem dookoła. A po środku zrobisz pole.
Czekaj, idę po kobla.
Ale najgorzej będzie z wodą.
No to nieskończone źródło możemy zrobić, bo mamy jeszcze drugą wodę w skrzyni.
Jest. Jest. I tak to będziemy musieli gdzieś przenieść niżej, bo to tak to się skopie i to się da niżej, dobra?
Dobra.
I szczerze coś mi się wydaje, że ten kaktus w ogóle nie rośnie.
No, chyba nie. Może oświetlenie musi mieć lepsze.
No ale ma przecież tutaj pochodnię jedną.
To nie wiem.
Ile mam w ogóle moneja?
Potem zrobimy mu jakieś pomieszczenie.
Zero. Dobra. Przydałoby się coś sprzedać, żeby mieć moneja.
Czemu ja zawsze w odcinkach kopię kobla?
Ja też kopałem.
Masz trzy dirta tam połóż.
To tam jest jeszcze w skrzynce piętnaście.
Masz osiem kobla. Oddawaj kilo.
Masz lepszy.
Dobra.
Więcej ma.
Następnym razem przed odcinkiem może trochę nakopię.
No, przydało mi się. Albo kupi się.
Ma się na początku coś kasy.
Zero. Ja mam zero przynajmniej.
Lol. <clears throat> Ale ja mam trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt, bo miałem wcześniej inną wyspę.
No to, to idź tam, y, kop, kup kobla i trochę dirta, a ja będę tutaj kopał kobla.
Dobra. Trochę takie oszustwo, ale...
Jest udostępnione, to robimy, nie? To nie jest oszustwo, jak jest udostępnione.
No.
Ja nie dałem pod pierwszym odcinkiem tego.
Dobra, mam stack. Yy, nakupiłeś to może...
I P.
Ja dałem.
Nie, wiem właśnie, ja sobie zapomniałem, miałem dać. Dam to jeszcze. A pisali ci z tego T G N?
Nie, jeszcze nie napisali, ale na razie mnie nie przyjmą chyba.
Powinni cię przyjąć.
To Social Blade jeszcze może coś napiszę, bo na razie napisali, że sprawdzają moje podanie.
To dobrze. To się powiedzie przynajmniej. Ale oni mają... Social Blade mi się wydaje, że ma mało. Bo nie wiem, ile oni płacą.
Ja też nie wiem, a mi to tam obojętnie, tak szczerze mówiąc.
A żeby był na serwa dwadzieścia pięć złotych na miesiąc. Chyba że potem przejdziemy w, w czterysta pięćdziesiąt za ten, co ma polski pingwin T P I T D.
Coś... No, a co jeszcze kupić?
Dirta. Możesz kupić e,
Mam dziesięć węgla kupiłem.
o węgiel. Żelazo jak jest.
Jest. No, mam dziesięć też.
No i kup co tam chcesz. Możesz jeszcze... No nie wiem co tam chcesz.
dwa tysiące.
Drewno możesz kupić, o.
To kupię sadzonki.
Dobra, bo my tu mamy jedną sadzonkę, ale to jest...
dziesięć sadzonek, kupię też dziesięć kości, żeby były na te, na mączkę kostną.
No. To zrobimy jakąś platformę, żeby nie spadały te sadzonki. To zrób, kup więcej kobla.
No, spoko.
Żeby było na platformę też pod ten.
Czekaj, ja na chwilę idę, zaraz wrócę.
To zrobić cięcie czy nie?
Nie, ja zaraz po prostu wrócę.
Dobra. I zostawił mnie sam. I żeby nie było, audio jest ode mnie.
Dobra. Zrobimy tutaj jeszcze tę platformę. Coś takiego. Tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj. Tutaj zrobimy scan do czegoś o nazwie mm, miejsca na drzewo.
Okej, jestem.
Dobra, to ja tutaj jakoś już to rozplanowuję.
Ile już nagrywamy?
Nie wiem nawet.
Miało być piętnaście minut.
A tam. Zrobi się dłuższy to.
Ja zaraz muszę kończyć, bo muszę się pouczyć.
Znowu. Cały dzień się uczysz.
Mam sprawdzian.
A ja wczoraj, dzisiaj miałem sprawdzian i co, jakoś żyję.
Ej, masz.
No ej, reaguję gej.
Mam teraz... Dzisiaj miałem z biologii, jutro mam z polskiego i potem mam jeszcze z tego techniki.
Z biologii mam w czwartek.
Masz.
A dzisiaj miałem z tego. Jak to się nazywa? Aha, i będę musiał jeszcze audiologa nagrać.
No, czekaj, daj mi to, ja posadzę drzewo. Daj mi tą sadzonkę.
Czekaj tutaj.
A o czym będzie audiolog?
No bo w styczniu nie, tylko w weekendy mogę nagrywać. Bo jadę do sanatorium.
Daj mi jeszcze yy, kości.
Aha, kość. Ej, to tutaj robię platformę na ten. O, what the fuck?
No i ja na razie tam murę.
Ej, tam jest jakiś inny ten.
Wyspa?
No. Sprawdź sobie na tym.
No, no bo...
Minimapa.
Widzę. Widzę. No bo to są tak koło siebie jakby, nie? Ale oni nie mogą nic u nas niszczyć.
To tutaj zrób tą platformę jak... Jak masz kobla, to tutaj wskop to. Tutaj to postać, bo tu jest taka... Zrobiłem przejście na platformę tego.
Gdzie mam to dać?
Co?
Mam dwa kobla, masz.
Nie masz więcej?
Ja idę posadzić. Nie dałeś mi kości, daj.
Aha, dawałem ci przecież. No to mówiłem, żebyś tu zrobił ten. Nie masz już kobla, przecież kupywałeś.
Nie kupiłem, zaraz pójdę kupić. No znowu zabrałeś kości.
Co za człowiek. Głównie po to poszłeś, a nie kupiłeś.
No, kupiłem dirta. Okej. Mm.
Aha, dobra, wiem czemu to zrobisz.
To posadzę.
O, fuck, jakbym zleciał.
Dobra, pójdę nakupić dużo kobla. I z home. Nie, co ja piszę?
Czemu Ishonu wpisałeś właśnie?
Spawn.
Myślę, co ty piszesz.
Rzucają czymś tutaj.
Parkour.
Kobel, kobel, kobel.
Zrobimy sobie tutaj własny parkour.
trzysta kupię.
Spoko. Kupuj jak najwięcej.
No i mam jeszcze tysiąc. Idę. Home.
YouTube Reverse Style.
Home. Się boję, że ja tu kiedyś spadnę. Na drzewie się spawnowałem.
Gdzie? A.
No jak patrz, w skrzynce ci kładę kobla i wszystko.
Spoko.
Ktoś do mnie na Skype'ie pisze. Muszę coś zjeść, bo zaraz się zabiję.
Aha, i miało być taki jeden koleś, ale nie ma go na Skype'ie, to nie będziemy na niego czekać przecież, nie?
Jeszcze jeden nie. No, no i właśnie jeszcze co dwa, trzy odcinki będzie taki jeden, jak...
Nie wiem jak on w końcu, nie wiem jak on się nazywa. Ty miałeś, ty go załatwiałeś.
Też nie wiem. Zaraz powiem, ale będzie jeszcze taki jeden użytkownik YouTube, tam ma chyba stu widzów i będzie co dwa, trzy odcinki.
sto siedemnaście bodajże.
I może jeszcze pikselowy będzie.
No, sto, on ma sto dziewięć chyba.
Gdzieś tak.
Znam gościa, więc, bo nagrywałem z nim. Ale jego kuzyn spaścił całą serię, bo go zbanował.
Aha.
Standardowy. Czekaj.
Tutaj gdzieś krzywo jest.
No bo to jest całkiem krzywe. Wyspa jest w ogóle krzywa.
To prosto.
A co tam przecież? Jeszcze gdzie jest krzywo?
No to, to tak, żeby to było.
No ale tutaj jest już... Wyspa jest krzywa, tu jest trzy, tu są dwa... Nie, tu też jest trzy. A dobra. Aha, dobra, wiem o co chodzi.
Widzisz?
Tu jest już rozszerzone tutaj.
To ja tutaj pobiegam, coś porobię. Jakby co drewno robię na deski. Tam można jeszcze to jakoś deskami wyłożyć.
Tak.
A ta dziura na co?
Która?
Ta. Tu może być tak, że będzie woda na, tak na dół też, że będzie na następne piętro tak na dole płynąć jakby.
No tam będzie woda. No to można tak zrobić, ale to będzie dużo kombinowania z tym.
Nie, ja tak miałem i jest spoko.
To zrób drugi poziom, bo mi się nie chce kombinować na drugim poziomie.
Mm, wyciągnę kobla. Czekaj, zaczekam aż woda spłynie, bo jeszcze spadnę i będzie fail.
Kolejny w tym odcinku.
Ha. Raz, tyle.
Przydałoby się też kupić nasiona, bo nie mamy aż tak dużo. Czekaj.
Okej.
Na, za chwilę może na siebie woda spaść, uważaj.
Okay.
Bo trochę kuźdę, poszerzyłem ten. A zrobiłeś tam schody?
Może się zabrać?
A masz... Gdzie jest wiaderko?
A w tym, w skrzynce leży.
Spoko, to wezmę.
Okej, tu już jest jakaś taka platforma.
Uważaj, woda spada. Dobra.
Fuck, spadłem, no.
I co ty miałeś?
Nic, ale jestem teraz w domu, bo szybko się te teleportowałem.
Ale zginąłeś?
No nie.
Dobrze.
Szybko się teleportowałem.
To czekaj, to daj tam sobie wodę, żebyś mógł skakać. Czemu mi to ten... Aha. Nie muszę... Chyba że co jakoś inaczej spróbuję nawodnić. Na razie. To się zepsuje. Chyba że... Dobra, już mogę tam naleźć wodę?
No, już, ale musisz w otwór trafić ten taki.
To tu, no, wiem. To zrób tam jeszcze jeden otwór. Obok. Po prawej stronie.
A co, podwójny chcesz?
No bo tu też jest podwójny.
Okej.
Dobra, zetnę to drzewo.
O.
Mogliby tu wgrać Timber Moda.
O. No dobra, tam już jest coś pod spodem. Tu jakieś ozdoby dam.
Mamy sadzonkę.
Zaraz myślę, że kończymy, bo potem mi się nie chce takich długich materiałów przesyłać.
Ja już mam dwudziestopięciominutowy, jeszcze mi się... Czekaj, sprawdzę, czy mi się... osiemdziesiąt jeden procent.
Okej.
Więc to będzie trochę...
No znowu, lol.
Spadłeś?
<laughs> Zabiłem się w tym. W naszym domu.
Nie, widziałem.
Wiesz.
No tylko... Aha, jeszcze deski ci wypadły. To ci wypadło.
Sadzonki. Daj mi deski, bo ja tam deskami wykładam.
Masz tam jeszcze drewno.
Spoko.
Dobra, to ja tutaj bym przeniósł tego... To źródełko. Nieskończone. Ty i tak się nie tworzysz, więc ciebie też damy do skrzynki. Dobra.
O. Tu jeszcze. Dobra, tam jest już jeszcze jedna platforma, tam możemy potem jakąś farmę kaktusów lub coś takiego.
Spoko.
Jeszcze tu jakieś, tu będą tak z, z tym drewnem, to tak schody niżej sobie były. Ja ci potem pokażę, jak to możemy jeszcze poza odcinkami też.
Dobra. Spoko.
Gdzie lawa i woda?
Ja mam.
Czekaj, wezmę też tamtą wodę i zrobimy na razie nieskończone źródełko.
Masz. Kłeca.
Daj wiaderka.
No masz. Tam leży.
A drugie?
No jedno masz na razie, bo ja mam drugą z wodą już.
No to daj mi to drugie z wodą.
To czekaj.
Ja zrobię nieskończone źródło, no.
No już jest.
Będzie można wyciągać. Idę po tam.
Dobra, jak to było? Tak, tak. Tu będzie dziura dla wody. Tak, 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 tak.
O.
Tak to było? Tak to było.
A co robisz?
E, już plan, no jak, jak to było?
Generator.
Tu będzie woda, tu będzie ten, no, tak to było.
Tu woda spływa. Tu lawa.
No i tu będzie stojak. Czekaj. Tu będzie stojak. To woda może spadać na dół.
Tylko żebyśmy my nie spadli, jak będziemy tam wchodzić, czy coś.
Czekaj, sprawdzimy, czy działa. No, działa, dobra, spoko.
Okej. Masz tu nieskończone tą wody, źródło. Nasza skrzynka lata w powietrzu.
Aha. Muszę.
Ale spoko.
Kuź, dobra.
Zakryj lawę, bo się utopi.
Ty się utopisz. No podsuń się. Po co mi to wyrzucasz?
Nie wiem, chciałem się utopić.
Nie masz szans. <laughs>
Patrz tam, patrz na tą platformę tam na dole.
Ale zrobiłeś jakieś zejście?
No wodą.
Aha, no wiem. A tutaj trzeba będzie jeszcze ten... A czekaj.
No patrz, tutaj przy tym drewnie będą tak schody, że na niżej.
Aha, trzeba sk- Czekaj. Dobra, wodą można przecież na razie schodzić. Mnie o to teraz chodzi. Mi chodzi o... Ja mam węgiel, spoko. Trzeba skopać.
To źródło się potem jakoś usunie.
Nie no, dobrze, niech będzie.
Ja
Potem się gdzieś... Czemu ja tym kopię? Gdzieś się je przekopię potem. I level...
Exp nie.
No właśnie. Samo chciałem powiedzieć. To ile masz? Ty masz pięć.
Pięć. A ty?
Pięć.
Pięć.
Zrób mi trochę.
Jeszcze, że, że żelazo trzeba przytopić, gdzie ono jest.
Ja mam. Masz.
Wsadź tutaj.
Rzuciłem ci to. Zrobię z trzech ten pochodnie. A dwa masz w,
Tutaj trzeba oświetlić roślinki, bo nie będą rosły.
no wiem i o to mi chodzi, nie? Żeby to oświetlić. Tutaj, tutaj,
Ja to jeszcze jakoś tak zrobię.
tutaj.
Ulepszę czy coś.
Szkoda. A jest tutaj glowstone? W sklepie?
Glowstone? Y, jest, ale też możemy zrobić swój własny ten. Y, swój własny...
Portal.
No, y, mój kolega tu gra, on ma dużo obsydianu, ale chyba już właśnie nie gra, to może nam dać.
Ale...
Czekaj, zrobimy coś takiego.
Trochę.
Ja bym to takie wielkie zrobił tutaj, ale to takie duże, za duże by było według mnie. Tam na dole. Posadziłeś coś?
Nie. Właśnie idę coś posiać. A tu zboże może rosnąć na razie tylko.
Na górze tak.
Tam niżej.
Oświeciłeś, nie jest oświecone na dole? Nie, dobra.
Y, mamy jedno ziarno zboża, spoko.
No.
Urosnę je i ten. Y, zrobię, żeby było więcej. Humus.
No i dwa, trzy będą. Dobra, to kończymy, bo to już jest pół godziny, według mnie.
Ostatnio film. Ile twój film ostatnio miał łapek w górę ten y, ze Skyblocka?
Sześć chyba. Sześć albo osiem, sześć albo osiem.
Mój dziewiętnaście, normalnie rekord chyba.
No ale ty masz więcej widzów.
Nie widziałem. No wiem, ale
Mi wzrosło dzięki tobie do osiemnastu widzów.
no widziałem właśnie.
I masz podziękowania w Eurotrucku.
Spoko. Rozsieję.
Nie masz już tych? Mączki?
Mam wszystkie kości zamienię na mączkę.
No bo po co nam już kości? Spróbuję zrobić jakąś wie...
Na razie mam jedną osobę do RedMouse poleca. Tam kilka się zgłosiło, to jeszcze nie patrzyłem kanałów. To
To mogę ci pomóc z kanałami. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
chyba mam pięć zgłoszeń.
Tam w komentarzach chyba dwa były.
W komentarzach dwa i mam chyba z pięć na tym, na P W.
To podeślij mi kanały, to ja też sprawdzę.
Okej.
Jakbyś nie miał czasu. Kiedy, kiedy ten odcinek będziesz rzucał?
Jutro, bo dzisiaj już wrzuciłem jeden film, to myślę, że jutro będzie.
Ja też będę jutro rzucał. Też będę jutro rzucał. Dobra. Dla was to dzisiaj.
No. Stracę już całą mączkę.
To polecisz po jeszcze.
<clears throat>
Kuźnia. Jest tam jeszcze kobl?
mm, mm, mhm.
Dobra, jest jeszcze staw.
Dobra, już całe. Nie, jedne, jednego nasionka brakuje, to już nie będę szedł po mączkę. Jak będzie potrzebna, to kupię. Mam jeszcze tysiąc pięćset y, kasy.
To idź już pod, żeby drzewa rozstrzeć.
Okej. Mm.
Bo ja mam jedenaście sadzonek.
Dam ci połowę mojej kasy.
Da się?
Mm, chyba.
No właśnie.
Dobra, siedemset pięćdziesiąt.
Dobra, dałem ci siedemset pięćdziesiąt.
O, dostałem.
Czekaj znowu.
Spoko. Dobra, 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 dobra.
Dobra, wróciłem znowu.
Spoko. Tu masz już tą mączkę?
Ile my? Nie, właśnie, idę. Ile my to nagrywamy? Trzeba kończyć, mówię ci.
Mi się wydaje, że my zaczęli koło piętnaście po, a jest już czterdzieści.
To nakupię tej mączki i trzeba kończyć.
Dobra.
Is home. Nie wiem, czy jak wpiszę is home, to nie spadnę na dół.
Nie.
Nie, na bok.
Trzeba tam zrobić platformę.
Set i is home? Tak. Nie.
Set home.
Set. Ale ja chcę inaczej.
No set home po prostu.
No dobra, tak też może być. Masz...
Dobra, ustaw się. Czemu nie mogę cię zbić?
Nie ma P V P.
Czemu ty w tą stronę patrzysz?
No, patrz. Gdzie patrzymy?
W tą, w tą, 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 tą stronę, tamtą. W tamtą co bije.
Okej.
Dobra. To żegnasz się, czy ja mam się żegnać?
Ty się dzisiaj pożegnaj.
Spoko. No dobra. To więc skomentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. E, był z wami Mahus.
I RedMouse. Cześć.
Naja.